Dzień dobry wszystkim. Witam Was z Trsteny, z ryneczku w Trstenie. Łamaniec językowy, po polsku Trzciana. Chociaż uważam, że nie powinno się w ogóle tłumaczyć takich miejscowości, które nie mają oficjalnej nazwy, ale witam w pogaduchach numer 2.
Dzień dobry. Serdecznie pozdrawiam.
Dzisiaj krótko, numer 2. Od razu przepraszam za wiatr, ale nie zabrałem sobie osłony przeciwwietrznej. Zanim zaczniemy, no to mamy święta Wielkiej Nocy, więc możemy sobie złożyć życzenia. Taką małą babeczką się możemy podzielić. Ja sobie ją zaraz tam gdzieś skonsumuję, ale krótko. No słuchajcie, no nie da mi kamera nagrać, więc no muszę to nagrać z telefonu, więc jeśli będzie obraz fatalny albo dźwięk, no to przepraszam, ale no nie dał rady. Muszę sformatować widocznie kartę, bo mi wyrzuca co pół minuty błąd. Ale nie o tym. No to jak mówiłem, startuję za 11 dni Bałtyk 600 Polish Bike Touru, na który się wybieram. No już bardzo mi się chce jeździć. Z jednej strony czuję ekscytację, ale z drugiej strony mam obawy, jak to pójdzie, ale nie ma się to na zapas też zamartwiać, nie? Teraz sobie myślę tak ułożyć sobie głowę, żeby pojechać tak na spokojnie, bawić się tym wszystkim. No i co? Powinien pojawić się ślad GPX-a na dniach. Myślę, że nawet dzisiaj lub jutro by się pojawił. Widziałem na relacjach, że już tam się kończą objazdy. Zrobimy sobie analizę tej trasy. Rozpiszemy sobie punkty, więc Was mogę zaprosić. Przeanalizujemy sobie przebieg całego GPX-a. Także może Was to zainteresuje, może też zaczerpniecie troszkę informacji, albo Wy się czymś podzielicie. Nie będzie to na żywo, bo ja nie umiem się bawić jeszcze w takie rzeczy na żywo, ale jak nagram wszystko, no to postaram się to bardzo szybko wrzucić. Myślę, że jak będzie ślad dziś, jak jest sobota, albo jutro w niedzielę, no to poniedziałek może by się udało to wszystko zrobić. Co mamy dalej? Jestem już na szosie, to będzie numer 2. Jestem już na szosie, przyjechałem sobie tutaj szosówką. Prezentację zrobimy sobie również tutaj na rynku. Może ja się odwrócę troszkę. O. Prezentację zrobimy sobie też tutaj na rynku. Na razie nic nie będę zdradzał. Mogę jedynie powiedzieć Wam, że otworzę wtedy okienko hejterskie za wyposażenie, ale i tak będzie takie i będzie takie i takie, jakie ma być.
No jest z kolarką mały, mały problem irytujący, ale myślę, że jest to do rozwiązania. Na razie przejechałem jakieś 50 km. No i opada mi sztyca cały czas. Cały czas minimalnie ona wjeżdża do rury. Na razie nie mam pomysłu, jak to rozwiązać. Nie chcę też przekręcić gwintu, bo zacisk jest taki aero, więc on jest ukryty w sztycy. No ale zobaczymy, zobaczymy. Jestem umówiony na poświętach, na mały taki przegląd, więc może tam coś panowie poradzą, bo ja niestety nie jestem dobry w takie rzeczy. Ja co, rower na Bałtyk jest przygotowany. W zasadzie zostanie mi tylko w Szczecinie zrobić jakieś fajne zakupy na start. No i będzie się działo. Start o 12. Szkoda, że to jest tak późno. Mogło być chociaż o tej 10. Bo dałoby się zrobić wtedy nawet, no myślę, ze 250 km na spokojnie pierwszego dnia. No ale to nie jest tragedia. No ja byłem 2 lata temu w Mielnie, 230 km, no i po starcie i to było coś 20 chyba była druga z kawałkiem jakoś tak, 22:30 chyba. Zobaczymy, jak pójdzie w tym roku. Coś tam widziałem, że fajne odcinki się porobiły, poznikały piachy, więc no liczę na dobry przelot. Ale nie zapeszajmy, nie zapeszajmy. W Szczecinie będę miał cały jeden dzień dla siebie, bo przyjeżdżam we wtorek, a startujemy w czwartek w południe, więc cały jeden dzień będę sobie mógł pospacerować, pozwiedzać, odpocząć, nabrać pewności w głowę, no i będziemy się wybierać do Gdańska wzdłuż morza. Zobaczymy, ile mam flashbacków z pierwszego mojego startu na Bałtyku. Ile déjà vu się pojawi. No co, to tyle chyba takim króciutkim tutaj moim wejściem. Zachęcam, no zostawcie łapkę, zachęcam do subskrypcji, chociaż nie namawiam, bo wiem, jak to jest z takim namawianiem, ale jak już powiedziałem, no to zostawcie. Trzymajcie się miłych, radosnych, wesołych, spokojnych tych świąt, żeby wam koszyczek smakował, wędlinki się nie popsuły, sałatki się nie przejadły. No i do zobaczenia, myślę, że w tym materiale z analizy Bałtyk 600. Bye, okej.
Mana mana. Mana mana. Mana mana.